W tym miejscu wszyscy.
Dobra, teraz my mieliśmy 907 tu gdzieś się.
Jeden do EBR-a. No, a to drugi dobrze.
Jeden na DBR, nie? I robicie ich w mieście. Ratufa, podjeżdżasz, wychylasz się i robisz ich, nie? Tam X7 niepotrzebnie z tyłu stoi. Ten X7 się zabłądził trochę. Dołączyć X7. Dołączyć X7.
To tam szeleści!
Tutaj.
Sorry.
Panowie, to musicie zniszczyć to tutaj. X7 ten, dojeżdżasz.
Ale tak jest tu w krzakach chyba.
X4?
Ciężkimi musicie przejąć inicjatywę. Musicie tam przejąć inicjatywę.
No oni nas tu puszczą zaraz, wiesz, chyba.
No to musicie... No to muszą... Musicie pusznąć tych, które na środku. Wy ostrzelajcie tych. Wy jak możecie, strzelacie tym w plecy. Musicie robić damage, panowie.
Nie ma bicia tam na miasto za bardzo.
Drapson, podjedź do ratufy. To... Pięknie, ten 277. Panowie, wylecicie teraz na tego typa 5 się wylejcie. Dropson w lewo skręcasz na 705, a reszta na typa 5.
Batat. Medy.
Dobrze, 705 teraz. 5.
Rozładowałem się.
Wy strzelacie w tych cały czas. Te czołgi strzelacie w tych cały czas. Nie mogą strzelać.
Nie możemy tak zbytnio. Bo się wychylimy, to dostaniemy salwę.
Kaczor. Kaczor.
140.
Wypierdalasz tędy, kaczor, musisz uwagę.
Medy jadą.
Batchat.
STRV w medy wspieraj, STRV w medy wspieraj, okej? Zrób coś, podjedź, bo tak byś mógł medy napierdalać.
Teraz chyba tam EBR-em nie przejadę.
Da, mouse na nas jedzie, możemy go sfarmić.
Ratufa może wyjechać teraz. Dropson.
Prawe napierdalają.
Dobra, tych musicie spompować, tych, panowie.
Maus, kurwa!
Macie tego 277?
E5, E5.
Baczat, uważa, baczat.
140, 140 ucieka.
Baczat się wychylił. Uważajcie baczat, uważajcie baczat, panowie.
X4 jest na awku, nie strzelajcie w niego.
I ja kończę za 3 sekundy.
Spróbujmy inne cele dobić najpierw, chyba że nie ma w co strzelać kompletnie.
Piątka na dobicie.
Dobra, wylejcie się na tego
Dobra, może.
140.
140.
4. Na 20.
On jest AFK, on jest AFK.
Tego robicie go, nie?
Dobra.
Strefa podjeść tutaj. Możecie tak.
Wiem,
Ile masz HP? Musisz jechać wprost, kurwa, jedź wprost, masz dużo HP.
No wiem, no.
Tu podjechać do podjedź.
Rozładowany.
On się nie ruszył w tamtych krzakach.
Andrew, spróbuj wyspotować tego stąd tutaj.
A tam jest LTG. Tam nie zrobię nic. Dobra, ja...
No to jedź, jedź.
Przez kapa, czy kończymy? Mouse dalej tam stoi, mouse dalej tam stoi.
Jadą ci, co mają, reszta stoi i snajpi, okej?
Ja podjeżdżam tam pod górkę.
Mouse.
Da, wszystko spotnięte.
Kończycie zabawę.
Całkiem dobra gra. Elegancko.
Kurde. Bo mnie powiem, miałem chyba z 6.
Kurde, dwa czołgi mniej takich rozjechaliśmy.
No, kurwa, Andrzej poszło, co? Ale by do nas wyjechali debile, to by nas zmietli, nie?
Ale oni nie wiedzieli, że nas istnieje.
Ale oni widzieli Magica się.
Kurwa 3-0, ja
400 HP.
Nie no kurwa, powtórka jak z Romą, kurwa. Pierdolę.
No ale za to, wiesz, ile razy można robić Paris Saint-Germain, nie?